W VMix ULEFONE Note siedemnaście Pro pokażę Wam, jak zmienić język klawiatury. Najpierw otwórzmy nową wiadomość. Gdy masz klawiaturę przed sobą, oczywiście może to być dowolny inny panel, jak przeglądarka, jakieś pole wyszukiwania, gdziekolwiek możesz dotrzeć do klawiatury, zaznacz ikonę ustawienia, wybierz języki, stuknij w dodaj klawiaturę i wybierz język, którego chcesz używać. Możesz przewinąć w dół, aż go znajdziesz lub wpisać go w polu wyszukiwania. Kliknij w to i możesz pozostać przy obu językach. Możesz przełączać się między nimi, używając tej ikony słowa. Możesz pozostawić jeden język, a wtedy ta ikona znika i masz dostęp tylko do wybranego języka. Dziękuję za oglądanie. Proszę zasubskrybować nasz kanał i zostawić kciuki w górę.